Witajcie na Winnicy. Mamy wtorek, 12 września. Jestem tutaj sprawdzić i ocenić grona, w jakim są stanie. Czy ptaki tego nie dziubią, ale jakoś tako pouszkadzanych, gdzieś tu wydziubanych nie widzę. Troszeczkę gdzieniegdzie te jagody się niektóre jagody się nadpsuły. Patrzę tutaj, ale nie jest źle. Przejdę się szybko. Zbierzemy próbki. A jak widzicie, tutaj parcela została cała skoszona, tak żeby nam się tutaj fajnie zrywało. Nie chodzić po mokrej trawie. Dlatego, że chcę zebrać, przyjechać tutaj w sobotę gdzieś na 8 rano, ale o 8 to już zrywać. Jeszcze tutaj zerkam, ale głównie szukam wydziubanych gron. Nie jest źle. Gdzieniegdzie ta zepsuta jagoda się pokazuje, ale jak widzicie, nie widzę os, a powinny być. Jest jeszcze widno i jest ciepło. Zobaczmy jeszcze na pułapki, bo rozstawiłem na tej ścianie i na wschodniej. Tu mi brakło piwa, że tak powiem. Tutaj są wyjedzone, popatrzcie się. Tutaj coś je. Tamte krzaki też są objedzone. Tu jeszcze nie. Ale uwierzcie mi, tutaj jest 7 krzaków. Tam już są całe. Niech se zjedzą. Dobrze, że i tak jedzą w jednym miejscu, a nie gonią po wszystkich. Prawdopodobnie z tych dębów. Tu jest spoko. Jak zjedzą z kilku krzaków, a zostawią resztę w spokoju, to nieźle. No i tu jeszcze sprawdzę. Tutaj też coś jest pomłócone. Prawdopodobnie z tych zagajników lecą, ale naprawdę, słuchajcie, nie opłaca mi się rozwieszać tutaj siatek, bo będę miał więcej roboty z rozwieszaniem niż to jest warte tego. Może z jedna skrzynka z 20 kg zjedzą.
7 krzaków po 2 kilo, 14. A tu już widzę, jest ten. W sumie wystarczyłoby pierwsze dwa szpalery, pierwszy i z tamtej strony zabezpieczyć i być może by nie wlatywały, bo jak one już mają problem z pierwszym, to już się tam nie pchają. Gorzej z czerwonymi. Regenta nie mam już całkowicie. Zjadły go pierwszego. Został marszałek. Z marszałka coś zrobimy. I marszałka mam w planie połączyć z hibernalem. I z tego zrobimy wino musujące. Być może uda się właśnie na większych kwasach i na mniejszym cukrze. Marszałek, Boże, hibernal jest jeszcze nie dojrzały, także powinno się udać. I marszałka zbiorę zaraz tutaj po tym zbiorze, po Solarisie. Także jeszcze jak będę miał młynek brudny po Solarisie, to przemielę marszałka od razu i dopiero będę go mył. No i tak to wygląda. Dobra, dzisiaj nie tracę czasu, zwożę tą trawę. Szkoda, że sobie wideł nie wziąłem, bo widzę, że to jest chyba trochę takie bardziej mokrawe. Już przyfermentowało. Ale dobra, mam rękawice, to się biorę za to. A na dole pokażę Wam, jak się przygotowywuję do... jak przygotowania stoją do winifikacji. Muszę dzisiaj zrobić konstrukcję, która będzie trzymała mi młynek nad kadzią, bo kadź jest za duża, by sam młynek się na tym utrzymał. Młynek jest za mały, za krótkie ma podpory. Dobra, biorę się za to, potem biorę próbkę i wracam na dół.
Pomóż ci wykładać na górę?
No właśnie, kogoś potrzebuję tu.
Ja to im to zaniosę.
No.
Ja degustowałem sobie raz, kupiłem wino. Ja chciałem u niego kupić, ale akurat mówi, że nie można zapłacić kartą. Bo mówi, że mają wino nie wiem, z galerii bocheńskiej. No to pojechałem, kupiłem, chciałem sobie zobaczyć tam chyba Solarisa coś. Kurde, nie wiem, czy źle przechowywany, czy coś. Chyba ruszyła wchodziła fermentacja, się tak waliło drożdżami, że się tylko wypiździało. To jak go spotkam, to mi to powie. Nie odwróciło, no bo to nie było tanie, ponad 4 dychy coś tam. Nie wiem, to było gorsze niż takie wino za 25 zł.
I to gdzie ma iść?
A daj mi...
Chcesz?
Obejdźmy ten dookoła tą. To te dwie skrzynki, kurwa. Pasowałoby mi zwieść wszystkie naraz, wiesz? Czekaj. Ty musisz dać tam. Wiesz, zębami, nie? Dobra. Przejdziemy się jeszcze od nich, weźmiemy po...
A byłem w tych winnicowych, przyznam szczerze, tam 55 zł takie Solarisa bezpośrednio w winnicy i powiem szczerze, że mega.
Dobra. Czekaj, tylko sobie wrzucę.
No do pełna przecież, nie?
O, trochę.
I tak, zęby też.
Dawaj.
Jak to tak patrzysz?
Wiesz, bo ona wchodzi w jednej pozycji, jedna w drugą, a jak nie, to się tak stawia, wiesz? Wiesz, o co chodzi?
Czyli zęby.
To do ciebie idzie.
No.
No. Musimy się przejść jeszcze do tamtych, zobaczyć,
Tak jak mówię, no ale przynajmniej to była bajka, jak się wzięło, próbowało, to była poezja, a nie jakiś kłam.
czy nie mają. Czekaj. Daj.
A, dobra, ty.
Dobra, to daj. Tam mogą być, wiesz? Już wiem, że trzeba dokupić jeszcze kilka skrzynek, żeby jeden kurs mógł tu zostać.
Dźwignął.
Pomóż mi, Dona! Trzeba to wypuścić.
Masz. Zabierę wam już tą jedną.
Jedziesz jeszcze?
No tam jeszcze wszędzie trochę tego trzeba. A, byś nie czekać na mnie, żeby ci pomógł tam.
O, to. Ale z kraja to...
Się tak wydaje, jest kurde, nie?
No.
No właśnie.
Jeszcze 8 skrzynek i jadę dopiero, tato.
Lało się.
Bo muszę jak najszybciej zgnieść jak najwięcej, nie?
Czemu?
Żeby jak najkrócej były ten
Aha. A to ile ci chodzi na prasę?
250 litrów.
Sporo.
Nie ma większych. Znaczy są, ale... <laughs>
A tam jak pamiętam, jak byłem w Sandomierzu, to gość mówił, że będzie chciał kupić prasę jakąś taką do osłony dwutlenku węgla od razu. Znaczy w jakimś gazie, żeby nie utleniało się.
No, to bębnowe są.
Że są takie prasy. Co?
Bębnowe.
No.
Czy membranowa, jakoś to się to...
No nie wiem, ale mówił, że chce na wyższy level wejść.
Ale ja mam butlę z argonem i w kadzi będę wpuszczał do kadzi.
Aha, żeby później uzupełnić, nie?
Co?
Żeby uzupełnić, nie? Żeby było gotowe.
Nie, jak się będzie mielić, to będzie wpadało już do argonu.
A tak, w ten sposób.
No, argon jest tak ciężki, że on nie wypłynie z kadzi.
A.
Czyje te sekatory tu?
Nati.
Gdzie oni poszli?
Na przerwę.
Ja chyba też. Ale żeby być w miarę miłym, to zabiorę ich pełną skrzynkę, o którą mnie płacili. Nie, ja mówiłem na tym, że to nie jest pełna skrzynka.
Czekaj, to wywalmy im to.
Czekaj, zaraz wywali, kto to wywali. To zabierze? To zabierze?
Ty mi pomożesz. Już nie mam tyle lat, żeby to samemu nosić.
Okej. O, robi to.
Dobra, wystarczy, wystarczy. Dawaj.
Dobra, zaniosę to i sobie też proszę. O, słoneczko to jest fajne. Nie zauważam, gdzie jest to przejście.
Czekaj, tam mamy jeszcze jedną.
Jak to to daje?
Tu.
A czy to na winogroda?
Na winogron.
Miażdżą się?
Nie, dawaj na tamtą. Na tamtą skrzynkę. Ale musi wskoczyć w zęby. Wyżej, wyżej. Niżej. O. Chodź, chodź jeszcze tutaj.
Tu jest pół. A tak, to.
Dawaj tą pełną.
A tam daleko nie ma?
Może są.
To ja może... To sobie poradzi?
Chodź, chodź.
Nie.
Poradzę sobie, ale po co, kurwa, jak mam ciebie.
Ja bym już poszedł po tamto.
Dobra.
A, będzie znacznie więcej niż ostatnio, tak?
Co?
Znacznie więcej niż to. Tak, to...
Musi skoczyć.
O.
Dobra, zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć skrzynek i jedziemy. Chodź tam do przodu.
Było to.
Bo nie zdążymy obrócić, zanim braknie skrzynek. No będą czekać, nie?
O, jeszcze tu jest są.
Jak wam idzie?
A jeszcze cztery skrzynki, jedziemy na dół.
Tylko że są jeszcze pane.
Co? No ja myślę, że śmiało to na będzie, kuźwa.
Ja się muszę wyprowadzić. A mówiłeś o 500 kilo, ja zbieram do 500 i koniec.
Jest drobna szansa, że mogę sobie też krzywdę zrobić. Bo się dźwignąłem.
Nie wiem, kurwa. Za takie rzeczy się płaci. Czekaj, bo tu jest mocno skrzynka brudna. Dobra, przeciągnę ją.
No najbliższą czy środkową?
Odwrotnie. Co?
Środkową?
Daj na środkową, tak. Nie, nie, bo tak wskoczy? Nie, nie, nie wskoczy.
Hop.
Jest. Tam jeszcze było pełne.
Tam dwie. Sorry.
No to chodźmy.
Zrobimy obie na raz, czy nie damy radę?
Nie damy na raz. Dobra. Gdzie mam klucze od budy? Są.
To może zrobimy tak, tata teraz zarzuci, a ja pójdę po drugą. Okej.
Dobra. I za chwilę jedziemy.
Okay. Co?
Dawaj to.
Mi skoczyło?
Jasiek, nie. Weź to wiadro, dorzuć ją na miejsce.
Do pustej, tak?
Tak.
Tutaj do skrzynki pustej, czy?
Do pustej. Dawaj. Dostaw, wrzucaj do tamtej.
I odepcieć.
Zostaw, to sami sobie przyjdą. Jeszcze mało jest.
Jak tutaj ze skrzynkami?
Zanosimy od razu.
Jeszcze dwie, trzy skrzynki i ten.
Jedziemy, nie?
Jedziemy, no, bo braknie skrzynek, będą czekać.
To będziemy mieli jechać, to godaj to.
No, tylko muszę sobie co pozbierać do tych trzech. To co jest niepełnych, to <clears throat> na chwilę ci wezmę.
Dobra.
Uzupełnię se.
Patrz, no magia się zdarza.
Matko Boska, to dlaczego my
A gdzie są sekatory?
Co?
Gdzie tata dał sekatory?
Jakie? Tu są, tu są, tu są w tym wiadrze. Od nich?
No.
No mieli tam w skrzynce. Tyzią cofnął, albo wiadro tam do tyłu.
Ale one powinny na miejscu zostać.
Tak, w przyszłym roku muszę mieć więcej skrzynek. Ale jest 24 skrzynki na tym, na aucie. Za chwilę. Ale jesteśmy w połowie. No. Ty macie tam coś w tych wiadrach?
To może jedynie co to...
No, dawaj to wiadro tutaj, bo za chwilę będzie potrzebne.
Jeszcze.
Dobra, potrzebuję zabrać ze dwie skrzynki i mogę jechać na dół.
Masz jeszcze puste jakieś?
Właśnie nie, przerwa będzie, dopóki nie wywalę.
O, to dobrze.
Tylko muszę pozabierać wam ten.
No to zabieraj.
Aha, bo my tu już mamy.
Zabiorę wam to, na razie wrzucajcie do tamtej. Bo zostanie tu chyba ze 6 albo 7 pustych skrzynek, nie?
To ja bym tam do ciebie pojechał zobaczyć sobie na dół.
No to dobrze, bo potrzebuję kogoś, wiesz, do przerzucenia. Nie?
A trochę pełne wiadro zrobiłem.
O, Jasiek. To dawaj, Jasiek ten.
No.
Wkładamy to, wkładamy, Jasiek. I już jedziemy.
I wcześniej też pomagam.
Mamy na ciebie czekać? Po opróżnieniu?
Zapełniajcie co możecie, a potem czekać. Dawaj drugie.
To w małym będziemy robić, Jasiu. Ile przychodzą. A my nawet nie jesteśmy w połowie.
Dobra.
To co?
Jedną skrzynkę.
Ale jak masz tu fajnie przeliczone.
Michał, biorę twoją skrzynkę i jedziemy. Ostatnia już jest. A Bożenka sobie zrobi przerwę. Za chwilę i tak wszyscy staną, nie?
Daj jeszcze jedno.
Tu zostało kilka, ale muszę na przyszły rok dokupić tak, żeby my mieli dwa zestawy, wiesz? Pełne. Mam 33.
Jedno zostanie, drugie jedno, nie?
Ta.
Ej, Jasiu, ale jak ja mam pracować z jedną ręką?
To co? Jedna skrzynka jest.
20 kilo.
I mamy tu jakieś skrzynki puste, czy nie?
Tyle co jest na tym. Nie wiem, czy Marcin to wejdzie. Czekaj. Tu raczej kuźwa nie wejdzie, także...
Na kolana mogę ci.
Czekaj. Trzymasz? Spróbujmy. Mielimy tu kłopot, nie? Z sadzeniem. Ty, wlazło, kurwa, może nie pęknie.
Nie spadł.
Dobra. To jedziemy.
No.
Znaczy my idziemy, nie? A ten.
No to będzie.
Coś tu trzeba do góry wytargać, czy nic?
Dajemy to do tego, dajemy, nie?
Tak. Ogarnij to. I zaraz to włączę jeszcze.
No jak się to robi?
Policzymy, ile tego wyszło.
To chcę kiełbaskę.
Ja jeszcze nie miałem, jakby tam czasem ktoś...
No, to następna osoba. To może ja.
Dobra.
Połóż mi tu.
No zaraz tutaj podam.
Złapać coś, talerzyk, chleb, cokolwiek.
Ściągnie. Następny na może jakiś dwa.
Tutaj są musztardy ketchup.
Tak, jeszcze tutaj.
Czekajcie, bo Dawid tu kalkulację robi, przeliczę, ile wina macie na zebrane
Aha, dobra.
Ściągniesz dla tutaj.
wiaderko.
Musztarda tutaj.
Ale denar dostanie.
Denar?
Denar.
Muszę zrobić listę obecności muszę zrobić.
No to mówię, że spisujesz, nie słuchasz mnie.
Słucham, słucham.
Że spisujesz i przeliczasz, ile pudełek na te, na butelki.
Zaraz wam powiem, ile było na krzaku. Bo to mnie strasznie interesuje.
To ci powiem, że sporo.
Dobrze, że liczysz już po.
A ja ci powiem, że tak nie za bardzo. W tamtym roku były większe i cięższe.
Nie, nie za bardzo.
Tak, Gosia?
Zależy, który rządek.
Ale mniej było.
Za słaby rządek wziąłeś.
Ale mniej gron było dziś. Chyba więcej teraz, nie?
W tamtym roku było 7 na krzaku, a teraz było około 12 do 14.
A teraz?
Tylko były mniejsze.
Mniejsze grona, nie?
Co za co?
Mhm.
Ale w tym roku chyba właśnie wszystkie były.
Nie będzie inaczej.
Chcesz jeszcze kiełbasę?
Znaczy będzie inaczej, bo chciałem mieć 2,5 kg na krzaku, ale krzak jest młody, trzeci rok ma, nie? A te pierwsze mają czwarty rok.
To ile jest dwa wina krzaków?
O Boże, u mnie trzeci rok w gronie.
Zaraz będę wiedział.
Jeszcze co ktoś chce? Kiełbasę?
Tak nie pryska.
Prawda, spadają na ziemię.
Kurwa, nie popryskał, to
Swoje niepryskane.
Wrzuciłem, to muszę wrócić.
Jak swoje, to nie
Po co na ziemi, nie? <laughs>
przynajmniej pryskałem.
Jak wyciągałem to ze złomu, to już wiedziałem, jakie będzie miało przeznaczenie.
Co? No nic ci na to nie powiem.
I trzy cegły są pod spodem.
Talerz?
<laughs> No. A mam jeszcze jeden drugi, bo wiedziałem, że zardzewieje ten pierwszy.
W bagażniku? W środku w samochodzie?
To mi już prawie.
Zaraz tak
Pobieraliśmy.
Winogrona się stopią.
Nie pobiegli dalej, a nawrot.
Ale żebym się opił tego. Gdzie jest mój? Tu. Kurwa mać, poszło mi w głowę.
Poszło właśnie.
Chyba sobie będę musiał usiąść. Aha.
Już? To za dużo ognia.
No i fajnie, że pogoda dopisała. Bardzo dobrze. Jednak sprawdziło się to, że w czwartek popadał deszcz.
No.
No, jeden dzień. Bardzo dobrze, że tak się złożyło.
Dobre?
Tata!
Co?
Bo ja w budzie zostawiłam paczkę chusteczek, widziałeś je?
No to dalej pewnie tam są. Możesz sobie iść po nie.
No nie, jak sprawdzałam, to nie było. Nie wiedziałam.
To może gdzieś przełożyłem. No.